Dzień dobry Pani Kingo, odpowiadam na Pani em, pytania. Natomiast ja radziłabym Pani, żeby ten poprzedni film, który dla Pani nagrałam, przesłuchała Pani, no, przynajmniej ze trzy razy jeszcze, bo, bo tam karty sugerują, że tylko i wyłącznie Pani rozwaga, Pani stabilność może doprowadzić do tego, że ta rodzina Pani będzie trwać. Natomiast jak Pani zadaje te dwa kolejne pytania, to z nich jasno wynika, że nie do końca Pani chce, żeby ta rodzina trwała. Tu należałoby zrobić rozkład. Jeżeli Pani będzie stabilna, to co rodzina przetrwa, to co? I drugi, jeżeli Pani będzie jeszcze wypychać męża, a idź znajdź sobie kochankę, to jak to dla Pani się skończy? Ale póki co e, pytanie. To będzie to dla Pani wyzwolenie. Ok. To będzie, czy to będzie dla Pani wyzwolenie? Jak ta sprawa wygląda? Mhm. Proszę Pani, no przede wszystkim tutaj jest karta diabła w negacji, w, w tym, co trzyma, więc tu nie tak prosto, no w ogóle diabeł jako karta romansów jest tu w negacji, czyli tych romansów może nie być, tak? Bo to jest zaprzeczenie. Gdyby było twierdzenie, to o tu, tak? Romanse pomagają. Nie, tu co przeszkadza, no to tych romansów nie ma. Natomiast czy to pomoże w Pani wyzwoleniu? Trójka. To jest zmiana miejsca pobytu. Przeprowadzka, wyprowadzka, ale też działanie. Gdyby to nastąpiło, to efekt dla Pani to jest królowa buław, czyli Pani jako osoba atrakcyjna, jako kobieta godna podziwu, jako kobieta przyciągająca uwagę, ale królowa buław to kobieta, która rządzi, której zdanie jest wysłuchane i której zdanie jest brane pod uwagę. Ale tu myślę, że rozwiązaniem to nie są romanse męża, żeby go wepchać w te romanse, jeszcze zachęcić, tylko żeby zmienić miejsce pobytu. W karcie maga co mag. Państwo macie stosowne składniki, tak? Jakiś majątek, może jakieś nieruchomości, coś, z czego możecie posklejać dla siebie nową przyszłość. Więc tu, czy to by była mądra decyzja z Pani strony?
A gdyby mąż faktycznie znalazł sobie babę i od pani odszedł, to... To no nie... Płaciłby pani, oczywiście, na dzieci, jest szóstka pentakli. Coś z jego majątku pani by uzyskała, pieniądze dla siebie. Tak, jak najbardziej tak. Jakieś rozliczenie by było dla pani. Um, I teraz tak. Czy jeżeli nie będzie pani miała kontaktu z tą osobą, o którą pani pisze, polepszy się pani zdrowie? Jakie, konta- jakie kontakty, jak karty widzą, jak ta osoba wpływa na panią, jak pani to odbiera? <clears throat> No, proszę pani, tak, ewidentnie mamy tutaj kartę Słońca. Jak wpływa na panią? To jest osoba, która mm, ciągle, żeby pani coś zrobiła, to albo musi pani mieć pozwolenie tej osoby, pani ciągle czeka na to, co ona powie, co ona zrobi, co ona, czy tak, czy nie. Czyli działanie pani, powiedziałabym, jest mocno opóźnione um, i sprowadzone do podrzędnej roli czekania na decyzję tamtej strony. A pani chce być królem buław. Pani chce mieć wszystko w ręku, pani chce decydować, pani chce działać i pani ma dobre pomysły. Gdyby pani się od tej osoby odizolowała, jest dla pani karta Słońca. Także tak twierdząco, jeżeli odizolowałaby się pani od tej osoby, to w znaczny sposób poprawi się również pani aura, pani zdrowie, odetchnie pani szeroką piersią. Ale czy sposobem na to jest wpychanie męża w ramiona innej kobiety? No tu, wie pani, no daleka byłabym od, będąc na pani miejscu, od stosowania takich rozwiązań, tak? A jak się pani powinna zachować? Ósemka denarów. To są codzienne obowiązki. E, Królowa kielichów to jest osoba, która jest dobra, miła, sympatyczna. Siódemka tu może przestrzegać, że niech się Pani skupi na tu i teraz i, na, i robi konkretnie to, co ma Pani do zrobienia i twardo dąży do celu, a nie żyje w pobożnych życzeniach, co by było gdyby. Twardo obrany cel postawiony i praca nad tym celem przy użyciu królowa kielichów. Dobrze, miło, sympatycznie. Te, te cechy trzeba by tutaj wyzwolić. I wsparcie jakiegoś autorytetu. Arcykapłan, pani ojciec, osoba decyzyjna. To wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie.